Trochę kiepska pogoda, śliskie drążki, dobrze słychać. No dobra. To najważniejsze, że dobrze mnie słychać, bo czy kiepska pogoda? Nie powiedziałbym tak. Pogoda jest całkiem dobra, drążki śliskie, no wytarłem ze śniegu, z wilgoci, jakoś jest. Dobra. Osiem. sześćdziesiąt cztery. Ludzie za dużo wydają kasy na odżywki i płatne siłownie, a nie skupiają się na mocnym treningu. Można zrobić formę nawet bez kasy. Pozdrawiam. Dokładnie mam takie samo zdanie. Ja nie wydaję żadnych odży- ten, pieniędzy na odżywki białkowe, węglowodanowe i tak dalej. sześćdziesiąt osiem. Nie mam ciężarów, nie chodzę na siłownię, używam głównie masy własnego ciała i można.